W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, co można zjeść w samolocie linii Emirates, jak nam smakowało jedzenie nad Wisłą oraz przedstawimy moje nieudane próby przygotowania kombuczy. Zapraszam do oglądania. Hej, witajcie, z tej strony Maciej. Nie zaczęliśmy tego roku może najlepiej, bo biorąc pod uwagę to, że publikujemy zawsze filmy w środę i w niedzielę, no to mogliśmy do tej pory opublikować trzy materiały, a był tylko jeden. Niestety dopadło nas jakieś choróbsko i spędziliśmy poprzedni tydzień leżąc w łóżku. Jest jednak już lepiej, także wszystko powinno wrócić do normy. Mam nadzieję, że już od dzisiaj. Ale zanim przejdę do dzisiejszego filmu, chciałbym ogłosić, że ruszyła nasza coroczna licytacja na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Do wylicytowania jest kolacja z nami w dowolnie wybranej przez zwycięzcę licytacji restauracji. Jedyny warunek jest taki, że ta restauracja musi się znajdować na terytorium Polski. Oczywiście zwycięzca licytacji je w restauracji wraz z osobą towarzyszącą na nasz koszt. Link do aukcji znajdziecie w opisie oraz w przypiętym komentarzu. A dzisiaj mamy dla Was film wyjątkowy, taki film eksperyment, bo przygotowany na bazie materiałów z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, które koniec końców nie zostały opublikowane na tym kanale. Co jakiś czas niestety się zdarza, że nie jesteśmy w stanie w stu procentach zrealizować jakiegoś odcinka i już w trakcie nagrywania, czy nawet w trakcie montażu rezygnujemy z jego realizacji. Zdarza się, że po prostu brakuje nam czasu na nagranie czegoś, albo to, co nagraliśmy do jakiegoś momentu nie spełnia naszych oczekiwań, albo po prostu okazuje się, że jakiś temat nie jest na tyle ciekawy, na tyle rozległy, by wypełnić jeden cały odcinek. Z racji na ten przestój, o którym wspomniałem przed chwilą, postanowiłem przejrzeć materiały, które nie zostały opublikowane w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i spośród wielu potencjalnych odcinków znalazłem trzy, które myślę, że mogą Was zainteresować, a które właśnie skondensowałem w ramach jednego dzisiejszego filmu. Zaczniemy od kombuczy, czyli lubianego przeze mnie napoju na bazie sfermentowanej herbaty, który często pijam w knajpkach, co pewnie zauważyliście, jeśli oglądacie regularnie ten kanał. Na początku zeszłego roku troszkę się nudziłem podczas lockdownu i postanowiłem przygotować kombuczę w domu, no bo to jest generalnie do wykonania, tym bardziej, że można zamówić takie gotowe zestawy, które proces przygotowania kombuczy ułatwiają. Jak pomyślałem, tak też zrobiłem. Wszystko oczywiście nagrałem. Przyszedł mój zestaw do kombuczy. Co tu jest? Mamy tutaj folię bąbelkową. To jest taki ładny kartonik. Kombucha Starter Plus. Wygląda fajnie. Myślałem, że to po prostu będą wrzucone rzeczy do kartonu, a tutaj widzicie, jest jakiś branding, instrukcja. Bardzo ważna rzecz, najważniejsza chyba w tym zestawie, czyli co robić krok po kroku. To do tego później przejdziemy. No a w środku jest przede wszystkim wielki słój. W tym słoju będzie powstawać kombucha, a w słoju póki co jest reszta, reszta rzeczy w też takim ładnym woreczku.
Tu jest ten grzyb chyba. Herbatka? To może być ta gaza. Do tego gumka, gumki recepturki. To jest woreczek. Słomka papierowa i cukier trzcinowy. Zaraz zrobimy, nie? Zaczynam robienie mojej pierwszej kombuczy. Dzisiaj robię według przepisu dostarczonego wraz z zestawem i przepis liczy szesnaście punktów, z czego na dziś do zrobienia jest dziesięć i pierwszym z nich jest zagotowanie wody i zrobienie herbaty. Woda się zagotowała, siedemset pięćdziesiąt mililitrów i w niej trzeba zaparzyć herbatę. Szukałem jakiegoś naczynia, które ma siedemset pięćdziesiąt mililitrów i znalazłem tą oto butelkę, w której zaparzam na zimno herbatę bardzo często. O, woda wlana i do tego mamy herbatę oraz woreczek. To jest woreczek wielorazowy, więc można z niego korzystać wiele razy. Chyba się zaparzy. pięć minut. Jednym z kolejnych kroków jest wlanie do tego oto słoika dwa i pół litra wody filtrowanej. Najlepiej filtrowanej, chłodnej. I też nie miałem pojemnika na dwa i pół litra, więc mam garnek. Nie wiem trochę, jak to przelać. Leję. Postaram się nie zalać kuchni. Zalałem. Brawo Maciej.
Teraz posprzątaj po sobie.
Pytanie, ile wylałem? Herbata zaparzona. Także powoli ją wyjmuję. I teraz do tej herbaty trzeba dodać cukier. I to dość dużo cukru, bo tu jest, z tego co pamiętam, około stu pięćdziesięciu gramów. To nie jest jednak tak, że później ten napój finalny będzie taki bardzo, bardzo słodki, tylko po prostu tym cukrem żywi się grzyb. Teraz trzeba by to było jakoś wymieszać.
Mieszanie pałeczkami. No ale miesza się.
Kolejny etap to przelanie herbaty do słoja z wodą, co niniejszym uczynię. No i teraz rzecz najważniejsza, czyli grzybek. Mam to otworzyć i ostrożnie wlać. Nie wiem, na ile to było ostrożne, ale wędruje do góry ten grzyb.
Wygląda jak meduza.
Trochę tak. No i po wszystkim wystarczy po prostu nałożyć ściereczkę i obwiązać gumką. Teraz musimy umieścić ten słoik w czystym, ciepłym i spokojnym miejscu, do którego jest dopływ świeżego powietrza i unikając bezpośredniego światła. Czyli chodzi o takie światło, o promienie słoneczne, czyli na przykład gdzieś tam w kącie chyba będzie dobrze. I pozostawić ten słoik na siedem czternaście dni. Kolejny, ostatni punkt, dziesiąty, to zanotować datę rozpoczęcia robienia kombuczy. Notuję ją w główce i sobie zapisuję w kalendarzu, kiedy ją sprawdzić. Nadszedł dzień na spróbowanie kombuczy.
Daję mocno octem. Nie wiem, czy za długo tego nie, nie pozostawiłem. No jest kwaśna, jest octowa, ale też nie jest za słodka, bo gdybym próbował jej wcześniej, to byłaby słodsza. Chociaż i tak jest trochę słodka. Także ten smak chyba nie jest idealny. No i co teraz możemy zrobić? Możemy podgazować troszkę tę kombuczę, czyli przelać troszkę tej kombuczy do takich buteleczek, zamknąć je i zostawić na dzień, dwa. A jak nie chcemy już nic z tym robić, no to można yy, wrzucić do lodówki i pić. A potem można robić kolejną, bo tutaj jest stary grzybek i jest nowy grzybek i można je wykorzystać. Poprzelewałem z wielkiego słoja do czterech butelek. Dwie otworzę jutro, a dwie pojutrze może i zobaczymy, jak bardzo się nagazują. To, co zostało, wlałem do słoika i to wstawiam do lodówki i będzie można pić. A tutaj z kolei w dwóch miskach są grzybki. W tej mniejszej jest stary grzybek i nowy grzybek. Zaraz będę robił kolejną kombuczę z innej herbatki tym razem, więc może będzie inny smak. Wczoraj wstawiłem słoik z kombuczą już tą zrobioną do lodówki. I chłodniejsza jest lepsza, ale dalej, dalej jest zbyt octowa. I niestety to oznacza, że ta, którą wstawiłem wczoraj, też może nie wyjść. A tutaj mam buteleczkę, którą wczoraj zamknąłem szczelnie, żeby się troszkę ta kombucha podgazowała. Otwieram na balkonie, bo się boję.
Nic się nie stało.
Nic się nie stało. No dobra, to jeszcze jeden dzień i zobaczymy. Druga partia kombuczy niestety również mi nie wyszła i po tych dwóch niepowodzeniach stwierdziłem, że dosyć <laughs> tego, nie robię więcej kombuczy. Tym bardziej, że to już był taki moment, że planowaliśmy jakieś wyjazdy i zwyczajnie to się nie spinało z kalendarzem. Także mi produkcja kombuczy na własną rękę nie wyszła, ale piszcie w komentarzach, jeśli wy się w to bawiliście i jakie mieliście efekty. Jestem ciekawy, komentarze są wasze. Inny materiał, który chciałem zrealizować w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i który ostatecznie nie wyszedł, to materiał o jedzeniu nad Wisłą w Warszawie. Na początku lata pojawiło się dużo jakichś takich gastrokonceptów nad samą rzeką i stwierdziłem, że no to jest ciekawy temat i że na pewno również wy będziecie zainteresowani poznaniem tych gastrokonceptów. Niestety plany pokrzyżowała nam pogoda, zaczęło ulewnie padać przez kilka dni w Warszawie i zwyczajnie nie było po co iść nad Wisłę. A potem do problemów z pogodą dołączył kalendarz, no bo wywiało nas z Warszawy, jeździliśmy po całej Polsce i dopiero na dłużej do stolicy wróciliśmy jakoś w sierpniu. Także to już było za późno, by kontynuować ten temat. Mówię kontynuować, bo udało się odwiedzić jedno miejsce dzień przed tym, jak zaczęły się te wszystkie ulewy. Zaczynamy od tego miejsca. Tutaj mamy schodki, bar oraz niżej wir. Jest tutaj kilka konceptów kulinarnych znanych z Warszawy. Jest na przykład The Cool Cat, jest Pizza Boys, jest Bobby Burger. My dzisiaj zjemy w Vegan Ramen Shopie. Vegan Ramen Shop nad Wisłą nie sprzedaje zup, nie sprzedaje dania ramen w formie zupy. Jest taki letni ramen bez bulionu, Jest mac and cheese tutejszy w wersji wegańskiej, no i są dwie rzeczy, które ja zamówiłem, czyli jest corn dog, parówka w cieście z sosami i szczypiorkiem oraz yakisoba pan, to taka bułka jak do hot doga, ale w środku jest makaron i inne dodatki. Taki street food w wydaniu rzadko spotykanym w Polsce. Zacznę od tej parówy, bo to parówa w końcu. Mm. W środku jest taka, nie chcę mówić, że typowa parówa, bo to jest na pewno parówa wegańska, e, czyli nie z mięsa. Obtoczona jest takim dość chrupiącym i całkiem smacznym cieście, ale myślałem, że będzie takie bardziej puszyste, bardziej jak takie ciasto piwne, a to jest jednak takie dość twardawe. No i mamy na tym dwa sosy. Jeden z nich jest pikantny. Najważniejsze jest to dla mnie, że ta parówka wegańska smakuje całkiem jak taka mięsna. Pamiętam, że kiedyś miałem taki challenge, że nie jadłem mięsa przez miesiąc chyba i kupowałem te parówki wegańskie, to wszystkie były obrzydliwe, a to jest naprawdę smaczna. Panierka też ciekawa, mocno chrupiąca, dwa sosy, szczypiorek, no i mamy piękną przekąskę.
Ale ty jadłeś to było dawno, teraz jest dużo na rynku lepszych parówek.
Tak, to już minęło parę lat, także miło się przekonać, że coś się zmieniło. Tutaj z kolei yakisoba pan, jest taka bułka jak do hot dogów. Chwalą się, że to jest pieczona specjalnie na potrzeby Vegan Ramen Shopu w jakiejś małej piekarence. Do tego makaron, trochę jakiejś zieleniny i na górze jest marynowany imbir z sezamem. No zobaczymy, to jest buła z makaronem. Najdziwniejsza rzecz, jaką chyba będę jadł w tym filmie. Nie uwierzycie, ale smakuje to jak buła z makaronem, serio. Jest to dobry makaron. Jest tutaj e, jakiś taki sos majonezowo podobny, jakiś wegański majonez pewnie. Widzę troszkę jakiejś marchewki, jakaś cebulka, no i ten makaron jest jakby trochę oblepiony jakimś innym sosem, takim chyba na bazie jakiegoś sosu sojowego. Tutaj nie ma wielu smaków. Jest to taka chamska buła, taka chamska przekąska, która jest całkiem smaczna, jest w stu procentach wegańska e, i która jest na pewno czymś innym niż, e, nie wiem, zapiekanki albo jakieś takie klasyczne e, buły. Całkiem spoko.
Pikantna?
Nie, nie jest pikantna. Tutaj na górze jest ten marynowany imbir. On jest tak położony, że w zasadzie go nie ugryzłem, więc trzeba tak troszkę sobie, o, zdjąć, yy, przełożyć i wtedy ten smak jest o wiele ciekawszy, bardziej złożony na pewno. No i jest to charakterystyczne uderzenie od marynowanego imbiru. Na sam początek taki dziwny, wegański, azjatycki street food. Coś innego, ale całkiem smaczne. Ja lubię poznawać takie nowe rzeczy. Szkoda, że w menu nie jest dokładnie napisane, co jest czym. Chciałbym poznać sekret tych sosów do corn doga, choć pewnie nie jest to nic super zaskakującego. I szybko ceny. Corn dog za szesnaście złotych, a ta bułka yakisoba pan za dwadzieścia cztery złote. Za dwadzieścia osiem złotych macie zarówno Summer Tantanmena, czyli ten ramen bez bulionu oraz ramen and cheese, czyli tutejszą wersję mac and cheese. Na koniec podzielę się z wami materiałem nagranym w samolocie. Od dawna chciałem nagrać taki film, w którym pokazuję, co można zjeść w trakcie lotu. Film, w którym testowaliśmy jedzenie w trakcie jazdy pociągiem w P K P, dość dobrze się oglądał, więc stwierdziłem, że to samo będzie z samolotem. I podróż do Dubaju okazała się dobrym pretekstem do nagrania takiego odcinka. W końcu lecieliśmy liniami Emirates i troszkę tego jedzenia do spróbowania się pojawiło. Lecimy, słuchajcie, już dobrą godzinę. Dostaliśmy jedzenie. Ja mam wołowinę, Sonia ma kurczaka. Było to do wyboru tylko. Mamy taką samą przystawkę. Jest to sałatka z kukurydzy, papryki i chyba pietruszka jakaś albo mięta. Pietrucha. Dobre, takie orzeźwiające. Na początek w sam raz. Tutaj zaś ciepłe danie. Jest to wołowina z marchewką w takim sosie ze szpinakiem i ziemniakami. Marcheweczka całkiem dobra. Sos taki pomidorowo-mięsny. Mięsko takie fajne, rozpływające się. A to szpinak. Szpinak najmniej ciekawy. Taki bez smaku, niedoprawiony niczym, wiecie, żadnego czosnku, nic. A ziemniaczki takie trochę twarde, jakby były niedogotowane. Wołowina najlepsza z tego wszystkiego. Ta sałatka też bardzo dobra. Potem przejdziemy do deseru.
Tu jeszcze mamy poza daniem głównym, sałatką i obiadem takie przekąski. I jest to krakersik, ser, cheddar i masełko. I jeszcze mamy bułkę. Mój obiad to pire ziemniaczane, kurczak i warzywa gotowane chyba na parze. Jest tu fasolka, marchewka, brokuł. Spróbujmy tego kurczaka. On jest w sosie chyba grzybowym. Mhm. Kurczaczek mięciutki w sosie takim grzybowym. A pire? Dobre? No chyba pire lepsze niż frytki Maćka.
Z tych przekąskowych rzeczy najśmieszniejszy jest kawałek sera. To jest taki ser w kawałku, który można zjeść jak batonik. Raczej nie nadaje się do e, położenia na bułkę. Trzeba by się mocno tutaj napocić e, tymi sztućcami, żeby, żeby to zrobić. Także bułka z masłem, cheddar jako batonik, kraker jako taka przekąska. No i tu jest deser. Cóż to jest? Czekoladowe ciasto z kremem, takie brownie można powiedzieć, na którym jest taka płynna czekolada i obok jest taki krem taki śmietankowy. Całkiem dobre. Słodkie jak cholera, ale wchodzi. Lecimy do Polski, wracamy. Lot poranny. Na śniadanie dostaliśmy takie niedobre ciastko z konfiturą, powiedzmy truskawkową. Zarówno farsz, jak i samo ciasto było bardzo, bardzo niesmaczne. A teraz mamy obiad. I na obiad do wyboru była albo ta sama wołowina, co w drodze do Dubaju, albo pulpety z kurczaka. No i wzięliśmy oboje pulpety z kurczaka, bez smaku raczej. Do tego jest makaron i warzywa takie na parze. No średnie, średnie bym powiedział jedzonko. Była też w ramach przystawki sałatka z makaronem orzo, to już smaczniejsze. Mamy do tego te same krakersy, bułkę, kawałek sera i masło oraz deser, ale o deserze zaraz. Warunki dzisiaj do nagrywania trochę gorsze, bo Ludzi trochę więcej, także też forma tego nagrania trochę inna. Na deser jest taki czekoladowy mus przełamany sosem wiśniowym, do tego takie czekoladowe kuleczki. No spoko. To chyba najsmaczniejsze z tego wszystkiego. Jeszcze tylko półtorej godziny do Warszawy. Nie mogę się doczekać. Tyle z samolotu. Po nagraniu tego materiału i przejrzeniu go później w domu stwierdziłem, że no jest tego troszkę za mało, żeby robić yy, na ten temat osobny odcinek. Co innego, gdybyśmy lecieli jakąś biznes klasą albo pierwszą klasą. Widziałem menu dla pasażerów właśnie tych wyższych klas, no i wydaje mi się, że byłoby tam dużo więcej ciekawego jedzenia do pokazania, no bo to, co my jedliśmy, to było takie dość nijakie, można powiedzieć. Zaspokajało potrzebę zjedzenia czegoś, ale jakichś tam super ciekawych smaków oczywiście nie znaleźliśmy. Oczywiście nawet nie spodziewaliśmy się, że znajdziemy coś intrygującego, interesującego w jedzeniu, które dostaniemy w klasie ekonomicznej. Może kiedyś uda się nagrać coś z klasy biznes albo z pierwszej klasy. Na razie się na to nie zapowiada, ale kto wie. Dajcie znać, czy w ogóle bylibyście zainteresowani takim filmem, bo może wcale nie. A tymczasem powoli kończymy. Przypominam o trwającej aukcji na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Linki macie w opisie oraz w pierwszym komentarzu. Wkrótce na kanale pojawi się podsumowanie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku oraz rozdanie nagród imienia Złotego Przewodu Pokarmowego. A ja już się żegnam. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć, smacznego!